Najlepsza dolnośląska organizacja pozarządowa.
Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, Oddział Okręgowy Legnica jest największym oddziałem T P D w Polsce. Ostatnie lata działalności to dla organizacji okres ogromnej aktywizacji i rozwoju. Organizacja działa przede wszystkim na rzecz dzieci poszkodowanych przez los, biednych, pochodzących z rodzin patologicznych i niepełnosprawnych. T P D chroni i promuje prawa dzieci, zabiega i troszczy się o ich zdrowie, warunki życia, wypoczynek i bezpieczeństwo. Legnickie T P D wzbogaca życie szkół, jest organizatorem imprez oraz konkursów, które na stałe wpisały się w kalendarz subregionu.
Serdecznie zapraszam pana Ryszarda Chruścickiego, sekretarza Stowarzyszenia na Rzecz Promocji Dolnego Śląska i Kapituły Dolnośląskiego Klucza Sukcesu oraz pana marszałka Henryka Gołębiewskiego, członka Kapituły Dolnośląskiego Klucza Sukcesu.
Brawa, brawa, jak najbardziej. Śmiało, śmiało. A laureatem w tej kategorii jest Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, Oddział Okręgowy w Legnicy. Brawa.
Szanowni Państwo, Panie Wojewodo, no jest nam, jesteśmy, jestem bardzo wzruszony i no, zadowolony, że ta prestiżowa nagroda przyszła do nas. Serdecznie dziękuję kapitule. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci jest organizacją jedną z P C K i T P D najstarszą w Polsce. Działa dziewięćdziesiąt cztery lata, na Dolnym Śląsku sześćdziesiąty ósmy rok. I staraliśmy się, żeby tą organizację odbudować, to nam się udało. T P D w każdym okresie, w różnych epokach, <laughs> można powiedzieć, ma te same cele, choć inne, inne były może założenia, zainteresowania, ale cele i wartości T P D są zawsze takie same. Chciałem powiedzieć, że za tym kluczem, którego trudno było udźwignąć, kryje się praca społeczna dwóch tysięcy czterystu działaczy naszych, czterystu wolontariuszy młodzieżowych, I masę przyjaciół i sponsorów. Wśród nich takim prestiżowym naszym dobroczyńcą jest, nie wiem czy jest pan prezes jeszcze, Kędzia, jest Fundacja Polska Miedź. Proszę Państwa, opiekujemy się trzema tysiącami dzieci i chcemy, żeby złagodzić po prostu ich los, żeby nie były głodne, żeby miały wypoczynek i cieszymy się, że w tych trudnych czasach znajdujemy dobrych ludzi. Chciałem tutaj właśnie też podziękować, bo są reprezentanci naszych młodych działaczy i starszych, że właśnie znajdują czas i że to dobro się rozsiewa. Chciałem tu jeszcze powiedzieć, że ten klucz sieje dobro, a tak jest mało pokazywane, a naprawdę jest tyle dobra dookoła. Jeżeli dzisiaj słyszymy o tych organizacjach, samorządach, popatrzcie, jak środki masowego przekazu nie zawsze dostrzegają, a tyle dobrego się naprawdę dzieje i dobro łączy. I uważam, że właśnie idea tego sukcesu jest bardzo ważna, żeby pokazać, że tyle dobra jest i można go w każdym czasie wykonać, jeżeli jest tylko chęć. Serdecznie dziękuję.
Prosimy do zdjęcia, a ja sobie pozwolę w trakcie zdjęcia taki bardzo pasujący do... Bardzo proszę do zdjęcia. Aforyzm. Pomaganie ludziom wzrastać i spełniać marzenia jest najszybszą drogą do sukcesu, zarówno ich, jak i twojego.